Automarket Kielecka 1 zaprasza na badania pojazdów do 3,5 tony, bieżące naprawy, wymiany olejów, filtrów, wulkanizację. To też punkt odbioru zamówień dokonanych na oponeo.pl. Serwis klimatyzacji, kompleksowe mycie pojazdów i czyszczenie ich wnętrz. Na miejscu zakupisz kosmetyki do detailingu znanych marek. Funkcjonuje tam też wypożyczalnia bagażników dachowych. Smród, zaduch, wysoka temperatura i mała powierzchnia to realia i codzienność dla ofiar handlu ludźmi. Te trudne warunki, z którymi mierzą się poszkodowani w tym procederze, odwzorowywał specjalny Escape Truck, który do naszego miasta przywiozła policja z Holandii. W tej niezwykłej plenerowej lekcji w środę udział wzięli uczniowie wszystkich szkół ponadpodstawowych z naszego regionu. Jak mówili, po wyjściu ze specjalnej ciężarówki wrażenia były wręcz ekstremalne.
Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Końskich zorganizowali wyjątkowe wydarzenie profilaktyczne, które ma na celu przede wszystkim uwrażliwienie społeczeństwa na problematykę związaną z handlem ludźmi. W tym celu do Końskich przyjechała wyjątkowa profilaktyczna ciężarówka Escape Truck. Jest to przede wszystkim mobilny pokój zagadek, w którym społeczeństwo musi zmierzyć się z różnymi interaktywnymi zadaniami, mającymi na celu przede wszystkim wydostanie się z tego pomieszczenia. Uczestnicy projektu muszą się zmierzyć z dramatyczną rzeczywistością, jaką zostały dotknięte ofiary handlu ludźmi.
Celem całego wydarzenia było edukowanie głównie młodzieży o tym, jak wygląda proceder handlu ludźmi, gdzie pojawiają się pierwsze zagrożenia z tym związane i jak ich uniknąć. Escape Truck na koneckim rynku był niczym innym jak po prostu mobilnym escape roomem. Uczestnicy z koneckich szkół średnich mierzyli się z realistycznymi scenariuszami opartymi na prawdziwych historiach ofiar handlu ludźmi. Escape Truck to 19-metrowa ciężarówka, w której odtworzono warunki, w jakich przetrzymywane były ofiary handlu ludźmi, a uczestnicy projektu muszą wykonać specjalne zadania, aby się z niej wydostać. Pomieszczenia w pojeździe zostały przygotowane tak, aby odzwierciedlały warunki życia ofiar handlu ludźmi, uświadamiając ich cierpienie i traumy.
Jest to pomieszczenie, w którym znajdują się trzy pokoje. Pokoje mają odzwierciedlać sytuację, jaka jest w rzeczywistości. W pierwszym pokoju jest opowiadana historia autentyczna, gdzie osoby, które wchodzą, muszą z tej historii wyczuć i wyłapać kody, które następnie wpisują na klawiaturze, żeby przejść do kolejnego pomieszczenia. Następnie jest pomieszczenie kuchni, w którym znajdują się też różne przedmioty, na którym znajdują się różnego rodzaju cyfry, znaki. Są podpowiedzi też, co, jak w kolejności ułożyć. Uczniowie muszą to znaleźć, ułożyć i wtedy przechodzą do następnego pomieszczenia. W następnym pomieszczeniu mamy pokój. Już jest troszkę łatwiej, bo szukają odpowiednich cyfr tylko, które układają w kolejności, wciskają i wychodzą. W pomieszczeniach jest odwzorowane wszystko tak, jak powinno to wyglądać, czyli zarówno zapachy, temperatura, duszność, Także no, bardzo ciekawe przedsięwzięcie i warto skorzystać, żeby zobaczyć, jak osoby, które, że tak powiem, są obciążone tym handlem ludźmi, zostają kupione czy sprzedane, w jakich warunkach żyją, w jakich warunkach się znajdują.
Grupy szkolne po zrealizowaniu zadań i opuszczeniu ciężarówki nie ukrywały swoich emocji.
Doświadczamy na swoim, że tak powiem, osobie, na swoim ciele tą historię tak na żywo i przechodzimy z tą dziewczyną od początku tą historię. Kiedy wchodzimy, jesteśmy w takim jakby przedsionku i dowiadujemy się, jak ta dziewczyna trafiła do tego miejsca i co się wydarzyło w jej życiu, że jakby później była, że tak powiem, handlowana i wykorzystywana. No myślę, że bardzo pouczające, na żywo można doświadczyć tych emocji i faktycznie te emocje czuć. W samym jakby pojeździe też bardzo śmierdzi i to wszystko oddaje te faktyczne warunki. No i naprawdę jednak wpływa to na te emocje.
Jakbyś nam powiedziała o tej historii tej dziewczyny, jak to się zaczęło, że ona została przehandlowana?
Tak. Ta dziewczyna, ona była samotna, nie miała znajomych, też rodzice jakby chcieli, aby poszła na jakieś studia, z którymi ona nie do końca była zgodna, więc nie miała wsparcia od rodziców, była samotna, nie miała miłości i tak też poznała chłopaka przez internet. I z tym chłopakiem właśnie wyjechała za granicę, gdzie później trafiła do takich warunków i była wykorzystywana.
Przed rozpoczęciem całego wydarzenia do zgromadzonych krótko ze sceny ustawionej na rynku w Końskich przemawiali starosta konecki Grzegorz Piec, burmistrz miasta i gminy Krzysztof Obratański, komendant powiatowy policji, inspektor Mariusz Przyborowski. Obecni na miejscu byli także m.in. członek zarządu powiatu koneckiego Dariusz Banasik, wiceburmistrz Krzysztof Jasiński, dyrektor PUP Koński Jacek Werens, komendant Koneckiej Straży Pożarnej brygadier Ryszard Stańczak, naczelniczka Wydziału Profilaktyki Społecznej Komendy Głównej Policji, młodszy inspektor Wanda Mende oraz wielu funkcjonariuszy Policji z Końskich, Komendy Wojewódzkiej w Kielcach, Komendy Głównej, a także Straży Granicznej. Na miejscu funkcjonowały też stoiska profilaktyczne różnych jednostek związanych z powiatem koneckim i gminą Końskie. Całemu profilaktycznemu eventowi, który poświęcony był tematyce handlu ludźmi, towarzyszyły występy i prezentacje artystyczne. Między innymi obejrzeć można było profilaktyczne prace plastyczne młodzieży z drugiego LO w Końskich, spot telewizyjny przygotowany przez uczniów ZSP1. Teatr Lustro z drugiego LO zaprezentował krótki spektakl. Inscenizacje aktorskie prezentowała też młodzież z obu koneckich ogólniaków i z ZSP nr 2. Z kolei Zakład Doskonalenia Zawodowego zaprosił do wzięcia udziału w grze terenowej Złudna Wolność. Partnerami wydarzenia byli Fundacja Reshape, Ambasada Królestwa Niderlandów w Polsce, Policja Królestwa Niderlandów, Uniwersytet Wrocławski, Polska Policja, Straż Graniczna, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Natomiast miasto i gmina Końskie oraz powiat konecki wspomogły policję w organizacji tego ciekawego przedsięwzięcia. Warto dodać, że holenderski Escape Truck pojawi się tylko w 16 miejscowościach w Polsce.